Hejka kochani, witajcie w kolejny dzień. Dzisiaj, moi drodzy, jest już sobota, dzień kota. Jak na razie niebo takie, ale ponoć ma być znowu słonecznie, a poza tym jest wcześnie rano, jest 9 rano. My zmierzamy już na autokar, bo mówiłam wam, że kupiliśmy wycieczkę. Także powinno być ciekawie, na pewno wam pokażemy co i jak i na pewno wam powiem, czy warto po prostu tą wycieczkę zrobić, jeśli już tutaj będziecie, czy nie warto. Zresztą mówię na pewno, na pewno, ale zobaczymy, czy to będzie wiało, czy będziecie coś słyszeć, co mówię, czy nie będziecie słyszeć, także okaże się. Tak wygląda przystanek autobusowy, a tam dalej jest fabryka, gdzie tam, o tu, jest fabryka aloesowych kosmetyków. Tak. Jesteśmy, kochani, teraz w porcie, dojechaliśmy do portu, ale ładna, ładna woda oczywiście. Patrzcie, jak ja daleko jestem i się boję podejść dalej. Już się troszeczkę rozjaśnia, jak widzicie, już są prześwity, za godzinę ma być pełne słońce, także czekamy. Czekamy teraz na swoją łódeczkę. No to poczekamy, a ogólnie to chyba myślę, że zgubiłam swoje okulary z Tosa, bo nigdzie ich nie ma. Także myślę, że w szalonej nocy to się stało. Dobra, czekamy. Ja nie wiem, mówiłam wam już wczoraj, ale Radka mama dalej nie wie, gdzie my jedziemy. My cały czas ściemniamy, że będziemy jeździć cały dzień autobusem. To Radka pomysł był, także niech mu będzie. Dobra, czekamy. A tutaj patrzcie, wielki prom, który płynie za nami do Lanzarote. My też będziemy właśnie płynąć do Lanzarote. Duży, co?
Duży.
Jak Stella Line.
No.
Mniejszy niż Stella Line.
Patrz, dziobu nie zamknął. Się woda będzie wleła.
To wygląda jak bomba, to co widzisz?
No.
I jadą do pracy do Lanzarote.
Prawdopodobnie. Ale dziwne, że nie zamknął wcześniej, co?
Nie ma co.
Jeden prom zatonął właśnie. Bo się dziób otworzył, sztorm był i zalało go.
Oni wiedzą, co robią. Zobacz, zamyka się cały czas. To przypłynęła nasza łódka. Osobista. I tym wybieramy się do Lanzarote na Playa Blanca. Patrzcie, jaki cudak. Śliczny. Czeka na pana. A tam jaki senior.
Hola.
Hello!
Hola, buenos días.
O, jakie ruchome schody. Uhuhu. Hello!
Buenos días. Buenos días.
Tak to wygląda. Co, na górę idziemy?
Tak.
Ale to najwyżej zejdziemy.
Na górę.
Spoko ten prom. Jakby mogło tutaj się przeprowadzić i dojeżdżać do Lanzarote codziennie.
Tak.
Patrzcie, jaki fajny.
Dajcie, gdzie chcecie. Tak, żeby był ładny widok.
W każdej chwili można przecież wrócić. O!
Super.
Dalej, na koniec będziesz więcej widzieć.
A czemu więcej będzie widzieć?
Ale bardziej będzie dmuchać.
Tak.
To gdzie chcecie?
Gdzie chcecie, siadajcie.
I want to be daring, baby, dance the night away. I let my hair down if I want. Don't you
I jesteśmy prawie że na Lanzarote.
get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show.
Dopłynięcie zajęło nam dokładnie pół godziny, 31 minut. Czyli tak jak mówili, nie?
Tak.
Że ekspres.
Dzień dobry. Czy jest jakiś suchy chleb dla konia? Jest jakiś cwaniak? No dawaj piątaka.
<laughs> 5 euro.
Tak. Bardzo przyjemne. Podobało wam się?
Bardzo. I jak widzicie,
Pogoda nas rozpieszcza.
niebo czyste. Także super. A w ogóle pamiętam ten port, bo żeśmy tutaj, jak byliśmy w Lanzarote, to żeśmy też tutaj płynęli, stąd płynęli i pamiętam doskonale ten port. I nawet będę zaraz pamiętała, gdzie siedzieliśmy. To jest moja. Ale grzeje.
Super.
Dobrze, że wzięłam to do opalania znowu.
Dabcie, dabcie.
Pięknie. Nie było tak zimno na łodzi, nie?
Nie, nie, nie. Troszeczkę tam wiało, ale było okej.
No jednak na Lanzarote mamy godzinkę czasu dla siebie. No wcale nie wieje. Także tutaj mamy godzinkę i za godzinkę udajemy się na tą łódkę ze szklanym... Ej, piździec. <laughs> Niespodzianka poszła w cholerę.
Lanzarote. Co się stało?
Powiedziałam, gdzie za godzinkę się udajemy. Nie dokończyłam, ale... Oj tam, oj tam.
Ale że co? Bo nie zrozumiałem. Aj, ty gamoniu.
Uważaj. No dobra, nieważne. Idziemy tutaj teraz gdzieś. Tutaj gdzieś uderzamy?
Tak.
Uderzamy gdzieś tutaj. No pamiętam to.
15 po 12:15.
Także uderzamy tutaj na jakieś piwerko, zobaczyć, co jest ciekawego.
Znaczy,
Aha! Jeszcze taka porada dla was. Zaczyna wiać. <laughs> Jeszcze taka porada Porada dla was.
potrawa.
Nie bierzcie żadnych toreb na ramię, bierzcie plecaki. <laughs> Jeżeli jeździcie na wycieczki. My zawsze z Radkiem robimy ten błąd i zawsze bierzemy torby na ramię, a to jednak, tak widzę, widzę. A to jednak się przyda. Dobra, rozłączam się, bo zaczyna wiać. Tak, kochani, zobaczcie, najnowszy krzyk mody, a tylko cena 9,99. Tylko przyjeżdżać na Lanzarote i kupować koszulki. O, telewiska fajne. Nawet fajnie, jest dobrze zrobione, zobacz.
Chcesz?
<laughs>
I metka od razu, że Lewis.
Tak, metka też oryginalna. Aha. Pan specjalnie dla nas tutaj otworzył taki usiądź, że zobaczcie takie drzwi, żebyśmy mieli gdzie wypić piwko. No z takim kiepskim widokiem, ale widok jak widok. Morze, morze.
Tutaj ten. Ja mówię, że to jest skład budowlany, tak?
Spoko. No tak wygląda, no. Trochę.
Co?
No to niech, no przecież nagrywa, nie przestaje nagle nagrywać. <laughs>
Jak ktoś o coś rozmawia, to tak.
Patrzcie, jakie zmrożone szklanki. Szklanki stoją w zamrażarce, tak jak my w barze mieliśmy w Londynie, identycznie. O.
Show you what a good time looks like. You can't do better.
Jest nasza druga łódka. Taką, jeżeli pamiętacie, pływaliśmy w Grecji. Albo może nie pamiętacie. Także wybieramy się teraz tutaj. Chyba jednak to jest nasza łódka. <laughs> To pod tą Radek nie przypłyniesz na pewno.
Wódka Bolt. Ja nie przypłynę.
Chodzimy. Chodzimy. Hola! Gracias!
Hola.
Ale kolory.
Gracias.
Gdzie idziemy?
Na tył. Przy barierce.
No to już tutaj trzeba iść w miarę szybko.
W tamtą stronę.
No, Radzio chce, żeby nas chlapało.
Si.
No to idziemy tu.
Fuera.
Mokre, zobacz, mokre siedzenia tutaj są.
Dobrze.
No dobra, siadajcie. Pomysł na kubki rewelacyjny. Nic tutaj nie wyleci. <laughs>
So much better. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder. I want to be silly, baby, dance the night away. I'll kick my shoes off if I want. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. So much better. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder.
Zastanawiamy się nad kajakami, ale nie możemy się zastanowić.
Gdzie masz wędkę?
Nagrywasz?
Tak.
Ale dobra, naprawdę. I są takie i szersze, i węższe, nie?
I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder. You can.
Lunchek na łódce to kurczak, frytki, sałatka lub sałatka i frytki. No i piwko.
My heart is made of stone. I know it's not my fault. It's just the way it is, love. My childhood was a
O, so nice! So nice! Ale znosi!
My feelings got ignored. Now I keep acting out loud. Got me feeling like I stepped on legal, stressing on my way to work. My way to work. Smiling like a robot, try my best to cover up how much it hurts. You know it hurts. I'm not coming to your birthday party. You know I can't dance when I'm broken hearted. My family don't care, I guess they're unaware I moved out of the nest and
Powiem Wam, że teraz dzięki Bogu opuścili takie linie, bo mnie normalnie znosiło, nie dawałam sobie rady, żeby dopłynąć z powrotem do łódki. Było ciężko, ale dopłynęłam. Ale cuda.
the city's cold and dark, inspires all my art, but I just get so messed up. Got me feeling like I stepped on legal, stressing on my way to work, my way to work. Smiling like a robot, try my best to cover up how much it hurts. You know it hurts.
Ulala, ulala. Gracias! Idą. No to już wróciliśmy i powiem Wam, że wycieczka... Jak Radek się ta wycieczka nazywała? Atlantic Adventure, powiem Wam, że po prostu rewelacja, polecamy. Coś wspaniałego.
Firma nazywa się Lineas Romero.
Tak, właśnie firma się nazywa tak, o, Linas Romeo, Romero. Tutaj Wam gdzieś napiszę, mam nadzieję. Świetna, świetna. My braliśmy tą długą 8-godzinną i zdecydowanie, zdecydowanie warto. Wow. I tak jak widzicie, pogoda. Pogodę mamy fantastyczną cały czas, co Radosław?
Jest.
Jest super. Powiem Wam, że pływałam. Już to chyba mówiłam, ale nie było słychać być może. I nie mogłam dopłynąć. Tutaj cukierek.
I co mi się też podobało, to to, że używali plastikowych zwrotnych kubeczków i plastikowych zwrotnych talerzyków. Nie takich jednorazowych, tylko takich, wiecie, wielorazowych, co jest po prostu świetne. Wiecie, o co chodzi, środowisko, oceany. To było piękne, to było coś wspaniałego.
Pierwszy
Bo jak byliśmy zarówno na Lanzarote, czy na Krecie, czy na Teneryfie, to wszędzie były takie jednorazowe zarówno kubeczki, jak i talerzyki. A tutaj naprawdę, naprawdę wielki, wielki, wielki plus. Dobra, wracamy teraz już na nasz prom, docelowo do Fuerty. Także tak. A to, kochani, jest ekspresowy prom, który właśnie prowadzi teraz akurat z Lanzarote na Fuerteventurę. Zobaczcie ogólnie, jakie siedzenia. Pełen wypas i ten ekspresowy prom trwa jedynie, rejs tym promem trwa jedynie pół godziny. Tak samo jest jeszcze parter i tutaj też widzicie są siedzenia. Wszyscy zostali na zewnątrz, a ja weszłam do środka, bo nie mogłam tchu złapać, tak wiało. A w środku pięknie i wygodnie, <laughs> ciepło. No my, kochani, już w domku, jak zresztą widać, ja jeszcze nie ogarnięta, ale tylko tak się na szybko załączyłam, żeby jeszcze raz Wam powiedzieć, że zdecydowanie wycieczka Atlantic Adventure Tuja, tak, jak najbardziej. Znaczy, przypuszczam, że je też można gdzie indziej kupić, ale my akurat żeśmy kupili tutaj i naprawdę, naprawdę super. Akurat czasu wystarczająco dużo, dużo czasu na morzu, dużo czasu na tym katamaranie, no pięknie, pięknie było. Bardzo, bardzo fajnie, także polecamy. Wyobraźcie sobie, moi kochani, że jest godzina za 5 dziewiąta, a my już jesteśmy w pokoju. Wczoraj byliśmy... Wczoraj o której przyszliśmy do pokoju, Radzio? Też o 9.
O 9.
Też o 9, bo ja nie dość, że chorowałam po nocy poprzedniej, to jeszcze mieliśmy dzisiaj z rana wycieczkę. I dzisiaj robimy tak samo. Po wycieczce, po całodniowej wycieczce jesteśmy już po prostu wszyscy tak, uff, że czas przyjść do pokoju, także jesteśmy. Zaraz chyba idziemy spać, co? Rano wstaniemy i Radek chciałby iść i polatać tutaj po pustyniach dronem, także też chciałabym, bo chcę nagrać kilka takich fajnych rzeczy. Mam nadzieję, że wyjdzie. Ale myślę, że jak się wyśpię, jak tak koło 11, 12 polegnę, to jak wstanę o 8, to tyle czasu jak nie więcej. Gdzie tam o 8, o 9 jak wstanę, to tyle czasu jak nie więcej. Także tak, my dzisiaj kończymy. Ogólnie to dzisiaj właśnie przeglądałam telefon i zauważyłam, że bardzo, bardzo mało nagrywam, ale to chyba w sumie dobrze nawet, że mało nagrywam, bo to znaczy, że dobrze się bawimy. Także my za dzisiaj dziękujemy. Jeszcze raz wycieczkę tą, na której byliśmy, polecamy. Podlinkuję Wam wszystko na dole. Co ty nie będziesz teraz latał?
Nie, nie, podłączam, bo nie mogę zgrać przez telefon, to do twojego laptopa podłączę.
Aha.
Zobaczyć, co tu widać w ogóle.
Coś jeszcze byś, Radosław, chciał powiedzieć? Nie pokażę Cię, bo jesteś w samej gacie.
Świetna miejscówka. To teraz mogę z czystym sercem powiedzieć, że polecam to miejsce.
Dobra, jeszcze raz mówię, na dzisiaj kończę, nie ma co marudzić, bardzo, bardzo fajnie jest, polecamy. Do następnego, pamiętajcie o tym. Buziaki!